Aby prawidłowo spiąć router bezprzewodowy z modemem kablowym, przede wszystkim musimy zaopatrzyć się w kabel skrętkę. Najczęściej jest on dołączany do modemu, a także do routera przy kupnie. Także mamy dołączony taki kabelek. Pierwsze, co musimy zrobić, to podłączyć nasz kabelek do modemu. W modemie E P C trzydzieści zero osiem jest tylko jedno wyjście Ethernet, więc nie będzie to problemem. Teraz drugą końcówkę wtyczki podłączamy do routera, do jedynego portu, który ma inny kolor. Czasami się może zdarzyć, że wszystkie porty mają taki sam kolor. Wtedy wybieramy port oznaczony literowo jako W A N lub port numer jeden. W moim przypadku jest to port niebieski, dodatkowo jeszcze jest oznaczenie W A N. Teraz wystarczy tylko podłączyć kabelek. Następnie podłączamy kabel koncentryczny do naszego modemu kablowego, bo modem kablowy pobiera tak naprawdę internet po kablu koncentrycznym. Kabelek musimy wkręcić. Oczywiście kabel koncentryczny musi być z drugiej strony wpięty, tak jak na przedstawionym obrazku, do gniazda multimedialnego i dodatkowo do wyjścia data. Tak gotowy zestaw powinien bez problemu się uruchomić. Będziemy mieli dostęp do internetu.